Jak najlepiej przygotować się do walki z zimnem?
Trzeba mieć ogień w sercu, ogień do walki, by wygrać mecz dzisiaj z Wartą Pucharowy.
Biorę mój czajnik i idę teraz właśnie, wiesz, mam e, misję. Nie chciałeś?
Nie.
Właśnie zostałem zdjęty z misji. To jest właśnie, to jest mój dzień taki.
A co masz tutaj? Goździki? Imbir?
Proszę. Imbir.
A czosnku nie ma?
Imbir, imbir w innej wersji. Nie, nie, nie. To, to nie ta impreza, wiesz? To bliżej, kiedy jest Noc Wilkołaków czy coś takiego.
Nie wiem, nie możemy zdradzić całej, całej, całej zawartości, bo musiałbym cię później zlikwidować, a nie chcemy tego, prawda?
Co to za jakieś napoje Panoramiksa przygotowujecie?
E, to są napoje takie, żebyśmy nie zmarznęli, żeby utrzymać ciepło. No i będą na pewno bardzo dobre i zdrowe.
A to są takie nadajniki. Tak jak, jak to mówią, sprawdzamy, co biegamy, ile biegamy, jak biegamy.
Żeby się zawodnik nie zgubił na boisku.
Tak, dokładnie. To jest droga powrotna do domu.
Super. Jeżeli pytasz o mnie, to już coraz lepiej. Zaraz niedługo wchodzę do gry. Nie no, tak na poważnie to dopiero zacznę biegać niedługo, także i tak jestem dobry myśl, już mogę chodzić bez ortezy, także super.
Sześć. Sześć tygodni, gotowy, wyrehabilitowany, głodny gry, Wojtek Łaski.
Uwaga, uwaga, co za powrót!
Witam, witam.
Jest i on! Z czym ci się kojarzy stadion ten?
<laughs> Tylko z dobrymi wspomnieniami, graliśmy mecze. Oczywiście nie zawsze było dobrze, ale pamiętam tylko te dobre momenty.
A powiedz, taki mecz, który tak najbardziej, najbardziej ze wszystkich.
Myślę, że kilka ich było, no może jak miałem trzy asysty w meczu, to był taki hat-trick asystowy, to był fajny mecz, wygraliśmy. E, Nie będę pamiętał wszystkie wygrane mecze, wszystkie mecze, kiedy przychodzili kibice i wspierali nas, więc mówię, dużo dobrych wspomnień.
Ciepło jest. <laughs> Co słuchajcie,
Jak murawa, bo to chyba zmrożona.
No, na górę jest zmrożona, nie, nie wiem, zobaczymy. No, tak trochę widać, że, że podgrzewanie działa, ale no, na górę jest zmrożona, no podobno jak już w Grodzisku. Eee, może tylko jeszcze tu jestem pięć stopni chyba zimniej, <laughs> tak, tak czucie.
Grałeś kiedyś w niższych temperaturach?
Kurde, nie pamiętam. Nie wiem, jak było w Poznaniu teraz, jak z Wartą graliśmy, ale cieplej było?
No było cieplej. Tak.
No to nie grałem jeszcze. Ale czuję, że dzisiaj jest cieplej niż y, ostatnio niż było w Poznaniu. Ale nie grałem jeszcze, więc no zobaczymy, nie? Najważniejsze, żeby wygrać. A pogoda... Ka- każdy ma takie same warunki, nie? Tak jak my, jak, zarówno jak i Warta, nie? Więc trzeba cieszyć się i, i wygrać w tych ciężkich warunkach.
Ja chciałem poznać historię, jak to się stało, że na Mundialu siedemnaście byłeś zgłoszony jako zawodnik z pola.
Każdy wie, co się stało ze swoimi czteroma kolegami, którzy postanowili, no, pójść gdzie indziej niż reszta. Cóż, sytuacja tego wymagała, że w meczu z Senegalem od siedemdziesiątej minuty się rozgrzewałem jako zawodnik z pola.
A miałeś wejść na jaką pozycję?
Nie mam pojęcia, szczerze. Wiem, że tylko się rozgrzewałem dosyć intensywnie, doszło już do sprintów i wróciłem na ławkę i zacząłem się tejpować, mówiąc wprost. No i miałem być gotowy do wejścia. Nie mam pojęcia, jaką pozycję, trener mi nic nie powiedział, ale do tego doszło rzeczywiście, to fakt.
Stresik? Czy już nie na tym etapie?
Nie, już wiesz. Trochę się tych meczy zagrało już, więc nie. Na pewno pozytywna taka ekscytacja na pewno. Każdy mecz, jaki mogę grać, to traktuję naprawdę mega, mega jako takie wyróżnienie i dam z siebie wszystko.
Który to mecz sędziego Raczkowskiego? czterdziesty który?
Pierwszy.
Czy drugi?
Pierwszy.
Emil, Emil jest man of the statuta.
No, nie udało nam się porozmawiać przy jubileuszu czterdziestym, ale...
Ale sędzia w tym, w tym roku ma szczęście do takich anomalii pogodowych, bo zaczynaliśmy na Widzewie.
Tak, faktycznie. No!
Wiesz, ale on tam, ale, ale on tam nie chciał odwolać mecza, nie?
My się na Widzewie pokłóciliśmy przecież. Pamiętasz?
Wygramy!
Po, pokłóciliśmy się wtedy, pamiętasz? Przez chwilę się nie odzywaliśmy do siebie.
Nie, nie, to Raków.
A to na Rakowie.
A ta chwila ile trwała? Ta chwila ile trwała?
piętnaście minut, myślę.
Wszyscy w kurtkach. Kasia po prostu.
To jest prawdziwa podlasianka, wiesz?
Taka, co się biła z białymi niedźwiedziami.
Właśnie, dokładnie. To wiesz, z pokolenia gorąco.
No to powiedz, ile ty białych niedźwiedzi jesteś w stanie ubić jedną ręką?
E, przynajmniej jedenastu tych, co są na boisku.
Jaki mróz? Ale jaki mróz? Nie ma żadnego mrozu.
Mrozy byliście wy, dziennikarze.
Tak, tak. No nie ma żadnego mrozu. Do roboty.
But take care about the attitude.
Tu musicie być Clever. You have to be clever. Tu, w głowie. Ale gorące serca.
Warm hearts.
Hearts have to be warm. Gorące serca, ale głowa, panowie, myśli. Głowa myśli. I tak jak tu jesteśmy teraz, panowie, wszyscy.
Everyone here.
Tak samo wychodzimy na boisko. Każdy dzisiaj.
To the pitch.
Ten, który wychodzi, ten, który czeka, ten, który jest poza.
Is going to the pitch first.
Wszyscy jesteśmy razem dzisiaj.
On the bench, on the stands. Everyone, we are together.
Wszyscy, panowie. Wspierać się, żyć, pomagać.
Live, help. Be together, guys.
Panowie, to co sobie rozmawialiśmy, to co pokazaliśmy w Grodzisku, tą intensywność dajcie dzisiaj. Tą intensywność, skupcie się na tym, co mamy robić, skupcie się na tym, jacy mamy być, skupcie się na celu. Bądźcie najlepszą wersją samych siebie i bądźcie drużyną. Niezależnie co się dzieje. Od pierwszej do ostatniej minuty bądźcie drużyną. Wszyscy tak jak jesteśmy w tym kole. Nie tylko tych, co jedenastu, co wychodzi. Wszyscy. Wszystkie ręce na pokład, panowie, jedziemy po zwycięstwo. Dawaj teraz.
Let's go.
Dawaj, panowie, jedziemy po zwycięstwo! To wygramy!
Słuchajcie, uważajcie, uważajcie na siebie przede wszystkim dzisiaj, nie? Żeby nikt tej krzywdy nie zrobił.
España? ¿Da dónde? ¿Da dónde? Madrid?
Raz. Będziemy grali czy nie? Czy będziemy czekać?
Naprawdę, bo to trochę szacunku dla wszystkich.
Może się wyspali.
Idź walić.
Jeszcze, jeszcze dwa razy i...
Idź. piętnaście minut, panie trenerze.
Panowie, e, gratulacje za, za zwycięstwo, gratulacje za, za awans.
Guys, congratulations for the win. Congratulations for the going to the next round.
Mm. Dumny jestem z was, naprawdę.
I am proud of you.
Nie z tego, że wygraliście, chociaż z tego też, ale z tego, jak gracie, jak się rozwijacie.
Not about that you won the game, of course also, but about how you are playing, how you are developing as a team,
E, I przede wszystkim takie małe mentalne zwycięstwo, że bierzecie to, co daje nam środowisko, to, co daje nam życie, te warunki, które nam, daje, nam e, dostajemy.
and the little mental win that you are taking what the environment is giving to us, the conditions that life is giving to us.
Bierzecie za to odpowiedzialność, staracie się być tacy, jacy mamy być i za to, panowie, wielki szacun.
You are taking the responsibility of this. You are trying to be how you want to be, and big respect for that, guys.
Naprawdę, e, jeszcze raz to powtórzę, dumny jestem z tego, w jaki sposób gracie i z tego, w którą stronę idziemy.
And once, one again, I will tell you, I am proud of how you are playing. And I'm proud in which direction we are going.
Dziękuję wam za dzisiaj, gratulacje panowie
Thank you for today. Congratulations.
i jedziemy dalej.
We are going forward.
W niedzielę kolejny mecz, panowie.
Come on, guys.
To wygramy! To! To!
To wygrał mecz.
To wygramy! To! To! To wygrał mecz! To! To!